To wpadłem do takiej kuchni i tutaj skubią taką fasolę. Oni mówią na to, że to jest śmierdząca fasola. Brałem się piechotą, żeby wam trochę pokazać wsi. Hello. Jest godzina 10. Jeszcze nie jest tak upalnie, ale za godzinę, o godzinie 12 będzie. Obrazili się na mnie, bo chcieli mnie komarkiem podwieźć. A idziemy odwiedzić babcię, a ja idę piechotą. A oni się na mnie obrazili. Bo tu komarkami się jeździ, a ja chcę się przejść. Hi! A, pełno komarków. O, bananowce. <laughs> Hej, tam jest. O, widzicie bananowce? Jak se rosną? Bananki. Ludzi nie ma, ale pola. No, just go there. See you later. Tam pani siedzi i sobie siedzi w tym słońcu, w tym kapeluszu. No tutaj do tej babcinej wioski jest parę metrów. Po co mi jechać komarkiem, jak mogę się przejść? Jeszcze taka atrakcja, nie? No, zobaczcie, ile tu tych komarków. Masakrycznie. No, tam u babci zaraz się cała wieś się zejdzie. No, ale tak bez komarków. Pitoszki. Cisza. Nie? Słuchajcie. Taka cisza jak na wsi. Dobra, idę. Tu widzicie te płoty, już wam kiedyś pokazywałem, kamienne. A później jedziemy na jakieś wesele w odwiedziny. To znaczy zawieźć pieniądze. Zawieźć pieniądze. Czyli dzisiaj taki nieciekawy dzień. Nic nie będzie ciekawego. Nic nie będzie ciekawego do roboty. O, tu mają słupki graniczne. A tutaj w tych rurach to woda. Do wsi.
A to oni się poruszają tymi komarkami z miejsca na miejsce, bo przed upałami, bo oni się strasznie tego słońca boją. Jak są upały, to oni chcą jak najszybciej się przedostać, żeby jak najmniej przebywać na słońcu, nie? Biały się. Oni się, to jest tak, bo to jest mentalność taka, ja wam powiem, jak to jest. Tu wam będę szedł i będę wam opowiadał. Bo to jest mentalność taka, że jeżeli na przykład oni mi oferują, że oni mnie zawiozą, a ja mówię, że nie, że ja się chcę przejść przecież. To oni tego nie kumają. Oni tego nie kumają. O co tutaj chodzi? Czy ja się na nich obraziłem? Czy jestem, nie wiem. No, w każdym bądź razie dochodzi o to, że oni myślą, że ja się na nich obrażam, jak nieraz na przykład mówię, że nie, już się najadłem, nie chcę jeść, nie? No. A to takie skały. Tak samo jak z tym przyjazdem na komarku. Chcę się przejść, nie jest jeszcze gorąco, przecież trzeba się trochę poruszać. A u nich 12 godzina i wszyscy będą leżeć. Znaczy zjedzą lunch i idą spać, tak? Może nie dzisiaj, bo dzisiaj mamy gdzieś koło 12 tam się wybrać. Największe słońce pojedziemy rozdawać kasę. No i także czasami nie wiadomo co, jak postępować. Nie ma książek na ten temat. Widzicie, to zielone, małe, niskie to orzeszki ziemne. To jest zagłębie orzeszków ziemnych. No i czasami nie wiadomo, jak postępować, bo można ich obrazić. Dobra, będziemy dalej. A tutaj się też uprawiają sorgo. Na temat sorgo to już wam trochę też powiedziałem tam ostatnio na tych filmikach. Powiedziałem wam o sorgo. Nie, bo to w Polsce zaczyna, w ogóle na świecie zaczyna sorgo znowu wchodzić. A widzicie, kukurydza. Kolby kukurydzy suszone są. Gdzie liście są poobrywane i zostały same kolby kukurydzy. I oni suszą je w ten sposób. Nie wiem, na ile to jest bezpieczne suszenie, bo na kukurydzy występuje ten, co mykotoksyny produkuje taki grzybek, co na orzechach. Ja zapomniałem nazwy. Jak szybko człowiek potrzebuje, to zapomina nazwy. I widzicie, i tutaj na tej kukurydzy Na nasiona kukurydzy w tej kolbie ten grzyb na pewno występuje, tak? Jeżeli ma... Zapomniałem nazwę, ale wrzucę wam nazwę u góry. On występuje w orzeszkach ziemnych, on występuje na kukurydzy, on występuje w tej waszej zdrowej kurkumie, bo ludzie niektórzy myślą, że kurkuma jest lekarstwem na całe zło i w kurkumie nic nie ma, a to powiem wam, że w kurkumie jest ten sam grzyb, który produkuje mykotoksyny. Jeżeli jemy jej za dużo tego kurkumy, to możemy się nabawić jakiegoś dziadostwa. On ma jakieś powinowactwo do osłabiania naszych komórek przed szkodliwym działaniem i przez to może rakowacieją komórki, coś takiego tam jest. No także uważajcie na kukurydzę, na kurkumę, na orzeszki ziemne, o. A gdzieś tam jeszcze to występuje. To jest tak bardzo taki, jest bardzo toksyczny ten. Nie można go zniszczyć przez temperaturę, chyba że wypali się na słońcu. Temperaturę, jaką trzeba żywność by było gotować w 160 stopniach, czyli podciśnieniowo jakoś. Taki odporny jest dziad. No i tutaj widzicie, jest poletko, jest parę bananowców, jest trochę kasawy, orzeszki ziemne. No jak sobie siedzą i sobie chodzą, zbierają. Siedzą, chodzą, zbierają. Odpoczywają, a ja sobie idę. A ja sobie idę po wsi indonezyjskiej. To wpadłem do takiej kuchni i tutaj skubią taką fasolę. Oni mówią na to, że to jest śmierdząca fasola. No zapach ma nasze takie fasolki zapach ma. Takie nasze fasolki. A całe to wygląda tak. Widzicie? Jak to wam pokazać? Tak. <laughs> Bean.
Bean? No.
Nie wiem, czy widzicie. No, it's not peanut. It's a beans. No i to skubią sobie. To wygląda takie.
Nih.
Gdzie takie beans?
Kayak kira kapak
Eh?
Mlaku saka klepu tekan Mlaku.
Nice. Tak jak u nas. As Argus is eating every time. <laughs>
Dhewe mlaku.
I tutaj jak w każdym domu widzicie orzeszki. Orzeszki. Worki z ryżem. A tu i kuchnia. Yeah. I kuchnia. Widzicie? No i tutaj się gotuje i na takiej kuchence komarów nie ma. Tu można sobie wędzić. Elegancko.
Bardzo proszę. O, podwórko. Tu mamy kibelek taki. Widzicie? Widzicie? Normalny kibelek dla gości. To jest dla gości, czyli dla mnie. <laughs> To jest zwykły. A to jest podwórko. Takie za domem. Zbiornik na wodę. Taki zbiornik na wodę. A, i tutaj jest ogródek taki. No i widzicie. A tam jest takie zakazane miejsce, co mi nie każą chodzić. Tam, gdzie ja wam kiedyś takie kwiaty pokazywałem, że tam są. Ale tam mi nie każą chodzić, bo tam są jakieś złe moce. No i oni obrywają tą fasolę sobie. No tak sobie żyją. Kawałek miedzy mają. O, widzicie, kozy. Kozy, parę kurek, żeby sobie zjeść. Tutaj mają oczywiście, widzisz, kasawa zmieszana z ryżem, no to kasawa zmieszana z ryżem, no to jak na nasze europejskie standardy to jest tyle karbonów. To jest tyle karbonów, że... O, to może kiedyś były jakieś stworki. Królasy może coś hodowali. Albo coś. No to jest tyle tych no, karbów, że to nas porozsadzało. Ja tu się już bronię przed tymi ryżami. O, tu wielkie drzewo. Mówią o tych wielkich drzewach tutaj, że coś jest, jakieś złe moce są w tych wielkich drzewach, a tutaj rosną te, widzicie, to jest ogrodzone, żeby tam nie podchodzić do tych drzew, nie? Nikt mi nie chce opowiedzieć historii tych drzew, co tutaj się wydarzyło, dlaczego one są takie, według ich wierzeń są niebezpieczne, bo są jakieś złe moce. A tutaj zobaczcie, wkoło rosną takie cudactwa. Tam widziałem takie z bliska, to wam pokażę, bo tu się nie będę po tych harabyziach. Jest takie wysypisko do palenia śmieci. A to są drzewa ze złymi mocami. Tutaj to. Tu nie każą przechodzić tam dalej. W ogóle nie każą mi chodzić za domu. Ale ja tu idę wam pokazać te. No nie będę siedział w domu cały czas, jak O, widzicie? Takie coś tu rośnie. Ale co to jest, to nie mam pojęcia. A zapach tutaj jest taki, jakby u nas latem gdzieś tak w pokrzywach stał. Taki pokrzywowy zapach tutaj od tych. To znaczy nie wiadomo od czego, nie? Tu macie palmę kokosową za domem. Chcesz kelapa, to co idziesz, zerwiesz sobie kelapa i się napijesz kelapy. Kelapa to jest kokos. No. Także tu wiemy, tu jest coś się podziało w tych drzewach, tam nie można. A to zaraz zobaczę, co to jest i wtedy wam napiszę pod filmikiem, co to jest. Ja już kiedyś wam robiłem ten filmik. To są owoce tego dziwidło różowe. Ja wam kiedyś już robiłem, jak był taki kwiat. To się nazywa dziwidło różowe. Ja wam robiłem już kiedyś o tym filmik, jak byłem tu któryś raz z kolei. To znalazłem w innej formie, a to jest forma już dojrzała. Dobra, idę. Idę popatrzeć, może coś jeszcze ciekawego znajdę. Bo tu czasem na takich wioskach to można coś fajnego gdzieś wynyrać. No może was to nie ciekawi, ale ja lubię tak łazić po takich gdzieś zakamarach. A ta fasola tutaj. Jeszcze jakie ładne kwiaty ma. Nie wiem, czy widzicie. Jakie ładne kwiatki. Problem jest, że kamerki w tych telefonach mają problem z tym, że ta pierwsza, że nie przybliżają automatycznie porządnie. No, także jest problem. Musicie to wybaczyć. Kiedyś jak się dorobię lepszy, kupię sobie taką zwykłą kamerę i będziemy ze zwykłej kamery kręcić. A telefon to będzie taki tylko w razie co. Patrz, jaki instrument znalazłem.
Petel.
What is it?
Petel.
Potel?
Petel.
Potrl?
Petel.
What is it for?
Petel.
Potel? What is for? Potel, is a potel.
Itu axe apa hammer? Kok hammer? Axe. Aku tadi juga ngomongnya hammer.
To takie zaostrzone, to taka haka jest.
Halo, Sus. Eh.
It's very traditional.
A widzicie, jakie tutaj można znaleźć cudeńka?
Koyone enek deh.
<laughs> No to właśnie chodzi, że tutaj, bo tu jestem jeszcze u znajomych. Na górze. Tu rosną te śmierdzące fasolki też.
Kita ganti klambi sih ta.
No i papaja.
Iya, heeh.
Ale tutaj mają papaję, ale nie jedzą papaja salat. Nie wiem dlaczego. Ale piękny motyl, patrzcie tam. Lata taki wielki. Jak w motylarium. A tutaj rośnie smoczy owoc. I tutaj jest tak u góry, bo my jesteśmy wyżej. Jest bardziej przewiewnie, tak fajnie. Widzicie, my jesteśmy teraz u góry, u znajomych. A to jest przewiew. Dachówki. A nie widać eternitu, nie? Nie, tam jest. Wszędzie ten eternit gdzieś można znaleźć. O dziadostwo. Taniej zdominowało cały świat.